Naszym podstawowym wymaganiem było, aby montowane jednostki były przygotowane i zaprojektowane w taki sposób, żeby z łatwością można było dotrzymać po pierwsze norm emisyjnych, a wręcz nawet je obniżyć. I kontrakt, który podpisaliśmy, nam to gwarantuje. Jeżeli ten projekt zostanie zrealizowany zgodnie z tym, co widzieliśmy w dokumentacji, Jelenia Góra odniesie sukces.
Przetarg był bardzo trudny do przeprowadzenia. Wyłonienie wykonawcy trwało ponad 4 miesiące. Można powiedzieć, że tylko 4 wykonawców z całej Polski zgłosiło się do przetargu i to świadczy o tym, jak duże wymagania stawialiśmy zarówno od wykonawcy, jak i od przedmiotu zamówienia. Przetarg był wieloetapowy przede wszystkim. Jednym z kryteriów było spełnienie norm emisyjnych, które są w tym momencie już bardzo ostre, a w przyszłości będą jeszcze ostrzejsze i nasz przedmiot zamówienia właśnie będzie spełniał te jeszcze ostrzejsze przyszłościowe normy ochrony środowiska.
My jesteśmy bardzo zadowoleni, że ECO zdecydowało się oczywiście na nasz produkt. Jest to jedyny obecnie oferowany na rynku kocioł, który spełnia w pełni wymogi dyrektywy MCP, czyli tej dyrektywy, która wejdzie dopiero za 6 lat, ale dzięki zastosowaniu bardzo innowacyjnych systemów udało się osiągnąć niezwykłe sprawności. Przede wszystkim kocioł ma bardzo zmodyfikowaną strukturę w stosunku do klasycznego kotła typu WR. Mamy dużo większe komory spalania, mamy recyrkulację spalin do komory paleniskowej, ale przede wszystkim mamy bardzo inteligentny system zarządzania procesem spalania. W tym kotle wszystko prowadzone jest automatycznie, bez udziału operatora. Dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć poziomy emisji w zasadzie niedoścignione na dzień dzisiejszy na rynkach europejskich.
Zainstalowane w ECO Jelenia Góra kotły wodne WR10M typu HEWB E1015 to najnowocześniejsze kotły rusztowe opalane miałem węgla kamiennego. Charakteryzują się niespotykaną regulacyjnością w zakresie od 20 do 100% mocy oraz niezwykłą sprawnością dochodzącą do 90%. Dzięki zastosowaniu niezwykle inteligentnych systemów monitorowania i sterowania procesem spalania udało się uzyskać znacznie niższą emisję tlenków azotu bez potrzeby stosowania instalacji SNCR. Za sprawą zmiennej powierzchni wymiany ciepła oraz automatyzacji pracy komory paleniskowej sprawność kotła jest niemal niezmienna dla całego zakresu pracy. Kotły spełniają w pełni wymogi dyrektywy MCP.
Montując coś, co jest dużo bardziej nowoczesne, wymaga mniejszego zaangażowania majątku, mniejszego zaangażowania obsługi, będziemy mogli zracjonalizować nasze koszty produkcji ciepła.